Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w Zręcznym Dziele. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić makramowy łapacz snów z imieniem we wzór w muszelki, czyli taka zupełna nowość. Ten łapacz z imieniem Natalka dostanie przyjaciółka mojej córki. Takich właśnie rzeczy możecie dowiedzieć się troszkę z backstage'u mojej pracy, który pokazuję na przykład na Instagramie czy na Facebooku, na blogu trochę więcej poczytacie o moim podejściu do życia. Zapraszam, będzie miło mi Was gościć. A teraz materiały. Sznurek bawełniany 5 mm. Będziecie potrzebować około 40, no może 45 metrów jednego koloru i 25 metrów drugiego na te muszelki. I obręcz 28 cm. To jest obręcz, którą kupiłam gdzieś na Allegro. Za niewielkie pieniądze można sobie tam kupić. Ten sznurek 40-metrowy potnijcie na 20 sznurków po 2 metry. Tak mniej więcej 2 metry. Może być 1,80 m nawet. I tutaj zobaczcie, mam sklejkę 28 cm. Te dwa właśnie sznurki, to są sznurki bawełniane, w środku mają rdzeń w jednym kolorze, to przy łapaczy snów jest ważny, bo nie wychodzą nam te białe włókna. Składamy teraz te sznurki pocięte na mniej więcej 2 metry na pół, robimy pętelkę i przekładamy do środka do łapacza. I kolejny, znowu na pół, z góry na dół wkładamy do pętelki i zaciskamy. I tak musicie zawiesić o 14 sznurków. Tak? Wszystkie 14, jeden koło drugiego zawieszacie. Ja mam już zawieszone i teraz będę plotła z niego pierwszy wzór. Przykleję sobie w ogóle ten łapacz tutaj do mojego biurka, żeby mi się nie ruszał. Wy przy tych łapaczach ze sklejki z imieniem bardzo uważajcie na imię, bo może pęknąć ta sklejka. No chyba że kupicie może ze sklejki 4 cm, 4 mm, przepraszam, to będzie wtedy może trochę twardszy. I teraz tutaj zaczynamy działać z tego zewnętrzna. Odliczamy sobie 7 sznurków z jednej i 7 z drugiej. O, tutaj mam 7, o, na pół. I teraz będę plotła. Zaczynamy od mojej lewej strony z plotem żebrowym. Przypominam, że na kanale macie podstawy szydełkowania i tam widać dokładnie, jak ten splot żebrowy tworzyć. Teraz ja w takim zwolnionym tempie, tak? Jeden sznurek jest na wierzchu, drugi pod spodem i ten, który jest pod spodem, go oplata. Taki uśmiech i każdy sznurek oplata dwa razy. Zobaczcie, tu mam raz pierwszy oplót i ten sam sznurek drugi raz oplata. I znowu kolejny, tak? Oplata tu do środka i znowu drugi raz. Każdy sznurek dwa razy, aż dotąd, a później będziemy pleść z drugiej strony.
Ja tutaj nie skracam tutorialu, jestem cały czas z Wami, żebyście mogli dokładnie zobaczyć. Fajny w ogóle ten łapacz jest, wiecie, jeśli na przykład potrzebujecie dla kogoś na prezent, nie? W moim przypadku to jest przyjaciółka mojej córeczki, ma urodziny i tak jako dodatek do prezentu postanowiłam upleść dla niej taki właśnie łapacz. Tu doplatacie do końca wszystkie 7 sznurków. Trzeba je pewnie sobie porozdzielać troszkę, bo tu wyjdzie nam taki bardzo ciasny ścieg. O, i tutaj jeszcze tak, mam, tak, i jeszcze jeden, także tu sobie oddzielę. O, i tutaj też. O, i ostatni. I mam zrobione. Teraz będę zabierać się za drugą stronę. Z drugiej strony troszkę jak gdyby odwrotnie, też sobie porozdzielam te sznurki między sobą i będę zaplatać. Biorę ten zewnętrzny sznurek i wokół niego będę pleść pozostałe, które wychodzą mi spod spodu i każdy z nich oplecie go dwa razy. Także tu już myślę, że to będzie jasne. Gdybyście mieli problem z tym żebrowym splotem, to tak jak wspominałam, odsyłam Was do tutorialu dla początkujących. Tam możecie sobie wszystko zobaczyć, wszystkiego się pomalutku nauczyć, a później wrócić do plecenia tego łapacza. Także spotykamy się, jak z drugiej strony też już będę miała wszystko zaplecione. No i proszę bardzo, zobaczcie, tutaj mam dwie strony zaplecione. Dokładnie sobie poprzesuwam sznurki, żeby mieć ładnie ułożone, jeden obok drugiego, żeby to było starannie, równe odstępy. I został mi ostatni sznurek, zaplotę go i teraz za chwilkę będę łączyć jeden z drugim. Zobaczcie, po prostu biorę sobie kolejny sznurek i zaplatam go tak jak pozostałe. Tak? Cały czas ten, który był od mojej prawej strony, idzie w lewą i te spod spodu go oplatają. I teraz pokażę Wam, co dalej. Otóż dwa sznurki z jednej strony sobie odkładam i tak samo w środku odkładam dwa z jednej, dwa z drugiej, łącznie 4 sznurki i z pozostałych zrobię dokładnie taki sam drugi rząd żebrowy. Biorę sobie sznurek i zaplatam wokół niego kolejne. O, i tutaj żebrowym splotem tak samo i z jednej, i za moment z drugiej strony. Tak samo sobie i z tej, zobaczcie, też tu zaplotę. I spotkam się z Wami już przy następnym rzędzie. Jak już o, tutaj dojdę dotąd i przy następnym rzędzie się spotykamy.
No i proszę, zobaczcie, mam tutaj następny i teraz znowu odkładam dwie. Tutaj już będę miała łącznie też i z tej strony też i tu też, czyli będę odkładała wszystkich sznurków 6, jeśli się nie mylę. I znowu zaplatam kolejny rząd. Nie, 8 sznurków zostawię tym razem. Wszystkich będę miała wolnych 8 sznurków. No, już teraz dobrze widzę. I tak samo muszę sobie zapleść i z jednej strony, i z drugiej strony. O, i tu zobaczcie, właśnie mam te sznurki do doplecenia. Specjalnie zostawiam właśnie wolną przerwę w środku i zaraz się dowiecie dlaczego. No właśnie po to, że i finalnie ile to było? Raz, dwa, trzy sznurki mi zostały. Tak dobrze myślę. No. I teraz zobaczcie, tutaj mam tak, mam trzy rzędy i już ostatni, z tego dwa i z tego dwa i tu zaplatam. O, te dwa odkładam i tu zaplatam. Robię raz i drugi i to samo za moment zrobię z drugiej strony. Tutaj też dwa odłożone i te dwa sobie tutaj zaplotę. Tutaj proszę. I teraz ten środek. Niezależnie jaka liczba sznurków Wam została, to zaplatamy środek tak. Dalej będziemy sobie żebrowym splotem jechać tutaj, zobaczcie te, które zostały, będę je doplatać. Biorę kolejny sznurek, też zaplatam dwa razy, cały czas żebrowym. I kolejny, i kolejny, i ostatni. O teraz mówię, niezależnie jaka liczba sznurków Wam została, nie przejmujcie się tym. Pamiętajcie, że to tworzycie Wy, a nie chińska maszyna. Także tyle, ile sznurków Wam wyjdzie, tyle jest ok. Ważne, żeby po jednej i po drugiej stronie było tyle samo. I teraz w drugą stronę, zobaczcie, zaplatam też żebrowym. O, i tutaj. Nie stresujcie się tym za bardzo. Pamiętajcie, że to ma Wam sprawiać przyjemność. Poza tym nawet jeśli można to rozpleść i zapleść jeszcze raz, żeby było równo, dokładnie. Także się tym nie przejmujcie. I teraz tu mam środek, zobaczcie. Wezmę sobie tak raz, dwa odkładam tu na bok, jeden tu i tu. One będą tymi sznurkami, które zamkną mi całość. Ten zamknie i ten zamknie.
I teraz w środku będę mieć wszystkich sznurków 10. Z jednej strony biorę 2, z drugiej 2. Tak. I wokół tych pozostałych będę tutaj, zobaczcie, robię sobie zwykłą czwóreczkę. Na podstawach makramowania macie, jak taką czwórkę zrobić. I tak samo w drugą stronę. Zwykły splot makramowy będę robić, tak? Najpierw w jedną, później w drugą. Zaciskam. O, tutaj zaciskam sobie. I teraz będę robić splot żebrowy w drugą stronę. Przekleję sobie łapacz, żebyście dobrze go widzieli i będę robić w drugą. O, no tutaj muszę sobie tak delikatnie podkleić, bo on już mi zachodzi. Ja tutaj przepracuję przy oknie i mam parapet. Biorę sobie kolejny sznurek, ten, wokół którego zaplatałam poprzedni, ten, jak widzicie, ten rząd na samej górze. I teraz on będzie schodził mi w dół i sznurki tutaj spod spodu będę oplatać tak samo. Każdy sznurek dwa razy w sposób żebrowy, tak? Z jednej strony będę miała 5 tych sznurków i z drugiej strony 5. Także, bo w środku wyszło mi 10 sznurków. Jeśli sobie tak pociągnę, zobaczcie, to widzę, który sznurek mi pracuje na górze i wiem, że on będzie o zobaczcie, widzicie, on będzie należał do tej strony. I tutaj ostatni, za chwilkę już będę zaplatać. Nie skracam tutaj tutorialu, jestem z Wami, żebyście dokładnie wszystko widzieli. I tak samo z drugiej strony tu. I proszę, w tą stronę zaplatam, w tą, o, dokładnie tutaj. I teraz tu, każdy po kolei sznurek dwa razy. Tak jak wspominałam, wszystko dokładnie widzicie, nie skracam. Ten, który pociągnę, on mi pracuje. I teraz tak samo jak na górze będę łączyć jeden z drugim. O, po prostu jeden oplotę wokół drugiego. I mam tutaj skończone, tak? Teraz będę jeszcze oplatać sobie boki. Zobaczcie, tutaj jeden zostawię sznurek wolny i pozostałe żebrowym splotem też dołączę. Tak jak robiłam mniej więcej na górze, tak samo i tutaj. Tak, żeby ładnie, wiecie, tak zakończyć. Oczywiście też w opisie filmu macie link do sznurków, macie link do mojej bransoletki, w której pracuję, którą tu widzicie. W moim sklepie, w zręcznym sklepie możecie zarówno i sznurki, bransoletki, obręcze na łapacze, wszystko możecie kupić. Także jeśli ktoś z Was chce, to zapraszam. W opisie filmu macie link bezpośredni.
No i tu już, o. I teraz będę łączyć jeden z drugim, tak? Tu. I znowu będę teraz odłożę dwa sznurki i teraz z tych trzech zaplotę kolejny. Teraz tak ładnie stworzy mi się taka fałka, to będzie tak ładnie schodziło w dół. Zobaczcie, o. I teraz w drugą stronę. O. I teraz tutaj jeden połączę z drugim. I mam, tak? Teraz sobie tutaj jeszcze ten ostatni zaplotę, tak żeby, wiecie, tak ładnie wykończyć całość. Tu i teraz tu. O, wezmę ten. I tutaj jeden połączę z drugim. I mam gotowe, mam tutaj zamknięcie i już z jednej strony zrobię sobie muszelki tutaj i zaraz przyjdę Wam pokazać, jak je zrobić, bo może większość z Was czeka właśnie na ten moment. Zobaczcie, tutaj z tej strony już przetestowałam na sobie, jak te muszelki zrobić. Wyszło mi ich raz, dwa, trzy, cztery. Tak, o, zobaczcie, cztery takie grubsze, pięknie się układają i teraz pokażę Wam, jak je zrobić. Przykleję sobie łapacz, żeby mi nie odjeżdżał, żebyście wszystko w miarę dobrze widzieli. I teraz z jednej strony 3 sznurki, z drugiej strony 3 sznurki po 4 metry. Najlepiej na takich 4-metrowych sznurkach, żeby stworzyć właśnie 4 takie muszelki. I tak samo zawieszam sznurki z góry na dół. O, teraz będzie się pracować troszkę trudniej, bo te 4-metrowe sznurki, zauważycie różnicę, że one bardziej się będą plątać, ale nie przejmujcie się tym bardzo. I teraz kolejny. No. I mamy wzór. I teraz zaczynamy zaplatać. Zaczynam od góry. O, tutaj od góry, żebrowy splot, będę pozostałe tak jak tutaj oplatać sznurki. To samo po drugiej stronie, tak samo będę zaczynać, tutaj zaczynam z lewej strony, po drugiej strony z mojej z prawej strony. O, tak jak patrzycie na ekran, tak, to widzicie moją lewą i prawą stronę i tutaj trzeba dokładnie, ładnie opleść.
O, i tutaj każdy sznurek dwa razy. Tu już na tym etapie to te żebrowe sploty będą dla Was naprawdę bardzo proste. Już jak tyle żebrowych splotów upleciecie, to bez problemu zrobicie tutaj te muszelki. Dlatego też tak ułożyłam wzór. I teraz zobaczcie, ważna zmiana. Ten sznurek, który trzymam w prawej dłoni, tak, on zostaje, odkładamy go na bok. I teraz zaczynamy pleść od prawej strony w górę, tak, czyli odwrotnie niż zaczynaliśmy. Tak, tutaj w tą stronę, a później z drugiej strony zaczynacie w tą. A tutaj po mojej lewej stronie biorę sznurek od prawej i zaplatam ścieg do góry, jak gdyby idąc w lewą stronę. To jest bardzo ważne. Dzięki temu właśnie uzyskamy taki ładny kształt. O, i tutaj doplatam. O, proszę bardzo. I ostatni sznurek. Tak samo mam zapleciony, proszę. O. I teraz biorę sobie znowu kolejne, tutaj te, i znowu doplatam do góry. To będzie mój trzeci rząd. Ta muszelka, jakby każda strona będzie miała po 4 rzędy, tak? Czyli to jest mój trzeci. Też tutaj nie skracam, jestem z Wami cały czas. O, i tutaj też. O. I teraz ostatni rząd, czwarty. Też biorę kolejny sznurek od mojej prawej, tak, raz, dwa, trzy i zobaczcie, tutaj 4. Tak samo i z tej strony będę to wykonywać. I tutaj też. I tu też. I mam 4 rzędy tych splotów żebrowych, krótkich takich. Teraz zaczynam od lewej strony, o ten sznurek i będę schodzić w stronę prawą. Zobaczcie, tu raz i będę robić 3 rzędy takich. Zobaczcie, tutaj, tak, i go oplatam i schodzę w dół. I kolejny.
O, proszę bardzo. Tutaj kolejny. I znowu w tą samą stronę. Kolejny rząd, tak. Tą jedną muszelkę chciałabym zapleść z Wami od początku do końca, żebym miała taką wewnętrzne takie poczucie, że jesteście zaopiekowani, że pokazałam Wam wszystko dokładnie, że widzicie każdy ruch mojej dłoni. Dla mnie to jest bardzo ważne w moich tutorialach, bo wiem, że nauka z YouTube'em nie jest łatwa i naprawdę podziwiam Was, że jakby się decydujecie na to i chcecie. Tutaj jeszcze jeden, zobaczcie, tu trzeci rząd. Fajnie, że próbujecie. Dzięki w ogóle za wszystkie lajki, za subskrypcje, za komentarze. Bardzo mi miło, że pomaga Wam to, co robię. I dostaję takie wiadomości, że moje tutoriale są dokładne, że jest dobrze wszystko pokazane. Bardzo się staram, żeby tak było, żeby te moje tutoriale faktycznie były dla Was pomocne, żebyście mogli sobie coś tam zrobić. I tu proszę już ostatni. O, i mam trzy rzędy zrobione i teraz ten czwarty będę zaplatać z tego sznurka. Zobaczcie, biorę go tu, od ten, od którego zaczynałam, tak, o, i teraz ściągam go tak i będzie on dla mnie wiodącym, tak? I teraz ten, tylko tutaj ten pierwszy splot jest bardzo ważny, musicie mocno jakby go wziąć, tak? Tutaj go sobie zobaczcie od dołu do góry, oplatam tym żebrowym splotem. Nic nie zmieniam, cały czas to jest żebrowy. Dociągam do góry, o tutaj, pierwszy raz przytrzymuję palcem i drugi raz wyciągam, tak, trzymam palcem tam. O, no akurat mi się omsknęło, ale zobaczcie tutaj mocno zacisnę, dzięki temu uzyskam ten kształt muszelki. Tak, tu mam trzy rzędy, tu mam cztery rzędy i tutaj mam trzy i tak samo po drugiej stronie. I teraz to będzie ten mój czwarty rząd po tej stronie, a tak naprawdę w całej muszelce to będzie mój ósmy rząd, czyli pełna muszelka składa się z 8 rzędów. 4 rzędy, które idą do góry, jakby w lewą stronę i 4 rzędy, które idą z lewej do prawej na dół. Gdybym miała tak wytłumaczyć to Wam słowami, to dokładnie takich bym użyła. I pierwsza muszelka gotowa. Jeszcze potrzebujemy takich 3. No, prawie gotowa. No, ale jest. Mamy to. I teraz zaczynamy znowu tak samo muszelkę, czyli zaczynamy od, tutaj mamy o, nie? Ten od lewej strony bierzemy ten splot i pleciemy go na prosto, już jakby nie schodząc nigdzie bardzo w dół, tylko pleciemy go, o zobaczcie, tak. Kolejny bierzemy sznurek i zostawiamy tak jakby troszkę przerwy.
O tutaj. I o, widzicie? Także nam schodzi w dół, ale on jest po prostej. I znowu on automatycznie nam się delikatnie zagnie, jak już będziemy kończyć tą muszelkę i robić ten ostatni ósmy rząd. Ale na tym etapie pracy pilnujcie, żeby on szedł w miarę prosto, tak żeby te sznurki, zobaczcie, robiły taki odstęp. O. No i w zasadzie można powiedzieć, że dalej robimy już dokładnie to samo, co ten. Odkładamy sznurek co chwilkę temu. Ten odkładamy, bierzemy następny i doplatamy z góry i później będziemy zamykać. Także mam już takie poczucie, że mogę w tej chwili skrócić tutorial i za chwilę spotykamy się, jak już będą i 4 muszelki z jednej, i 4 muszelki z drugiej zrobione. I zobaczcie, mam to, tak fajnie wygląda. Zobaczcie, tak, żeby cała kamera udźwignęła. Teraz będę, żeby cała kamera objęła. Teraz połączę jeden z drugim rząd, wyrównam go sobie, tak żeby z każdej strony był równy. O, i połączę go takimi zwykłym splotem makramowym, zwykłymi, ja nazywam je czwóreczkami. Po prostu biorę dwa sznurki z jednej strony, dwa sznurki z drugiej i tak zaplatam. Tu sznurek, tu w dół i z tyłu pod tymi dwoma go przeciągam i zaciskam. Ten pierwszy robię taki dosyć mocny, nie robię tu żadnej przerwy, jeden z drugim. W drugą stronę też składam i zaplatam. O! I mamy to. Teraz dwa sznurki zewnętrzne będę odkładać. O, i tylko wokół tych dwa zewnętrzne odkładam, a te środkowe zostawiam, bo wokół nich będę zaplatać kolejne dwa. Zobaczcie. Tamte ukrywam i teraz znowu zaplatam tak samo jak tutaj. Najpierw z jednej strony robię czwóreczkę i zaplatam, a później z drugiej strony przykrywam sznurkiem i z tyłu pod tymi dwoma wyciągam, dociągam splot do splotu. Ten już robię delikatnie luźniejszy, żeby się nam ładnie rozchodził wzór. I znowu dwa, którymi zaplatałam, ukrywam, a te wokół których plotłam, zostawiam i znowu zaplatam sobie podstawowy splot. Też już robię go troszkę, o, troszkę luźniej, żeby, o, tak, luźniejszy splot, żeby ładnie wychodził wzór. I znowu ostatni, przedostatni, przepraszam, splot. O, i tu sobie dociągam.
I jeszcze jeden znowu. Tak, zobaczcie, zostawiam tutaj przerwę między jednym a drugim, tak żeby ładnie mi wychodził taki wzór, taka piramida jak gdyby. O, dociągam jeden do drugiego, przypilnujcie tu, żeby ładnie wyszedł kształt. O. I tutaj zaciskam. Super wygląda, tak? Bardzo fajnie. I teraz można będzie ten łapacz sobie dociąć do takiej długości, jaka Wam pasuje. Ładnie sobie wyprostujcie te wszystkie sznurki, ładnie je jakby zaginajcie. Ja jeszcze tutaj dołożę, stwierdziłam na koniec sznurki, te 6 pozostałych. Zobaczcie, składam tutaj i wkładam pomiędzy jeden a drugi, tak żeby jakby ten splot muszelkowy, żeby on przykrywał wszystkie sznurki, żeby spod spodu, pod tym splotem też były inne sznurki w innym kolorze. Dzięki temu bardzo ładny efekt uzyskałam. Nie jest ten łapacz taki goły, tylko faktycznie jest bardzo ładnie obudowany. Także zobaczcie, ja tutaj każdy sznurek wzięłam te trzy sznurki z jednej strony, trzy sznurki z drugiej, bo przypominam, że na początek docięliśmy 14 sznurków, a później jeszcze zostało nam 6 wolnych i to 6, zobaczcie, tutaj pomiędzy jeden a drugim będę zaplatać. Oczywiście, że można je od razu zawiesić, natomiast ja w ogóle wpadłam na ten pomysł już jak skończyłam łapacz. Dlatego teraz jakby go dołączam, te sznurki. No ale też i w ogóle dobrze jest sobie najpierw rozmieścić, żeby zobaczyć, na jakiej wysokości te muszelki będą, w którym miejscu, a później dopiero dołączyć sznurki. No i jeszcze ostatni tutaj na zakończenie, żeby było takie ładne zamknięcie całości. No i dotknę sobie ten łapacz w taki ząbek ostrymi nożyczkami i zobaczcie, tak wygląda już gotowy łapacz, który akurat jest zawieszony na mojej ścianie fotografowania w pracowni. Fajnie wygląda, naprawdę bardzo ładnie. Tu zobaczcie, widać w lusterku lampę moją poprzednią. Jeśli Wam się podoba, to będzie mi bardzo miło, jeśli ze mną będziecie. Tu żegnam się z Wami. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę dla mnie. Trzymajcie się. No, pa, do zobaczenia.